Siema, witajcie w pecetowie. Na wstępie przepraszam za taką małą chrypkę, mam nadzieję, że jakoś bardzo wam nie będzie przeszkadzać, ale porwało mnie karaoke i tak wyszło. E, bardzo pozdrawiam współbiesiadników przy okazji. E, słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek, kolejna dziesiątka z mojej top czterdzieści najlepszych gier komputerowych, które powstały w latach dwa tysiące do dwa tysiące dziewięć. Także dzisiaj je sobie wszystkie omówimy. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jakie są wasze typy, bo bardzo zawsze lubię sobie z wami dyskutować w tym temacie. Jeżeli wam się te filmy podobają, to nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o lajku, a my lecimy sobie do filmu. Miejsce dwudzieste. Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. Jest to doskonały R T S, prześwietna gra, prześwietna strategia w klimacie i w świecie Warhammera czterdzieści tysięcy, w których najróżniejsze rasy walczą o panowanie nad różnymi planetami. Mechanika gry świetna, oparta o przejmowanie punktów. Bardzo istotne są elementy terenu, za którymi nasi żołnierze mogą się schronić, z których mogą ostrzeliwać przeciwnika. Dużo najróżniejszych smaczków, możliwość malowania swoich armii, tak jak w grze figurkowej. E, doskonały tytuł i świetne też animacje walki, różne takie tam, nie wiem, przebijanie się nożami. E, super sprawa, bardzo, bardzo polecam. Jedna z najlepszych gier R T S, jakie istnieją. E, no, tyle.
We are the Emperor's chosen.
Armor reporting. My faith is my shield.
Onward to glory!
Miejsce dziewiętnaste na mojej liście to BioShock. I generalnie jest to gra, która zrobiła na mnie swego czasu potężne wrażenie, przede wszystkim tym, jak świetnie poradziła sobie z połączeniem kilku różnych koncepcji, kilku różnych gatunków, bo z jednej strony mamy tutaj F P S-a, mamy tutaj klasycznego shootera, z drugiej strony są tutaj elementy R P G-a, e, w bardzo fajnym świecie, mrocznym, takim klaustrofobicznym, w podwodnym mieście, e, w którym możemy rozwijać swoją postać, możemy modyfikować broń, możemy jakieś tam nasze, e, psychofizyczne, em, zdolności polepszać. E, to też jest super, e, rozwiązane. A dodatkowo mamy elementy takiego survival horroru, bo naprawdę czasami bywa strasznie, bywa mroczno i jest tak, e, no, na-, creepy tak generalnie. E, BioShock to jest świetny tytuł, e, kultowy, mega regrywalny, z doskonałym elementem strzelania, z bardzo takimi klasycznymi przeciwnikami. Bardzo, bardzo polecam.
Come back! I didn't mean.
My daddy's smarter than Einstein, stronger than Hercules, and lights a fire with a snap of his finger.
Miejsce osiemnaste. Cywilizacja trzy. Jedna z najlepszych moim zdaniem cywilizacji, która była takim bardzo fajnym krokiem w przód w stosunku do jedynki i dwójki. Cywilizacja, która posiada wszystkie najlepsze cechy tej serii, czyli bardzo fajny mikromanagement miast, e, świetny system dyplomacji, bardzo fajny system rozwoju technologii, em, bardzo fajne misje, fajne kampanie, także no, naprawdę można by sporo pozytywnego o Cywilizacji trzy powiedzieć. Nawet dzisiaj bardzo warto do niej wrócić, żeby pograć sobie na tych starszych mechanikach, na przykład na starszej mechanice walki, którą niektórzy przedkładają na te dzisiejsze. E, bardzo polecam. Zasłużone miejsce na mojej liście. Miejsce siedemnaste, no i klasyk nad klasyki, Medal of Honor Allied Assault. Huh, czyli pierwszy Medal of Honor, który powstał z tego co kojarzę na Windowsie, pierwszy, z którym miałem zetknięcie i gra, która rozpoczęła u mnie boom na F P S-y i w ogóle chyba rynkowo boom na F P S-y wojenne. Doskonały tytuł, jeden z najlepszych F P S-ów w historii. Świetna dbałość o szczegóły historyczne, no lądowanie na plaży Omaha to jest w ogóle masakra. Ja kiedyś z rozdziawioną japą po prostu grałem w tą, w tą akurat misję. Dzisiaj jak się do tego cofniemy, to już nie robi to aż takiego wrażenia, ale wciąż doskonały system strzelania, świetne misje, świetne, e, takie zaskryptowane wydarzenia. No czujesz się grając w tę grę, jakbyś gdzieś tam brał udział w tych, e, w tych działaniach wojennych i naprawdę, naprawdę robi to potężne wrażenie do dzisiaj. Tak jak mówię, klasyk nad klasyki, nie można tej gry nie znać, bardzo polecam, zasłużone miejsce na mojej liście. Miejsce szesnaste i z kolei jedna z najlepszych gier Star Warsowych, jakie istnieją, a mianowicie Star Wars Republic Commando, czyli kolejny F P S, tym razem umieszczony w świecie Gwiezdnych Wojen, w którym będziemy kierować oddziałem takich doskonale wyszkolonych żołnierzy. I to jest właśnie najbardziej istotny element tej gry, czyli kierowanie oddziałem, wydawanie rozkazów, osłanianie, kombinowanie, jak tutaj pokonać przeciwnika w czwórkę, bo jest tam czterech tych żołdaków, a do tego oczywiście świetny klimat Gwiezdnych Wojen, doskonałe levele, bardzo takie no, klimatyczne, rozbudowane, z różnymi niespodziankami. Świetna, świetna gierka, polecam bardzo. Nawet jeżeli nie lubicie filmów z trylogii tej pierwszej, pierwszej w chronologii Star Warsów, a nie w pierwszej, która powstała. Polecam.
We could use a hold here, Delta.
Affirmative. Placing charge. Charge almost ready, sir.
Hostiles eliminated.
Charge is armed, sir.
Miejsce piętnaste na mojej liście i jak żeby inaczej, kolejny klasyk, no klasyków to tutaj jest zatrzęsienie, Colin McRae dwa zero. Czyli moim zdaniem najlepsza gra wyścigowa, jaka kiedykolwiek powstała. Genialne połączenie takiego trochę arkadowego feelingu, e, przyjemności z jazdy z symulacyjnym podejściem, gdzie naprawdę trzeba się postarać i, i działać tym, tym samochodem w taki sposób, żeby on nam na każdym zakręcie nie wypadał e, gdzieś tam poza, poza trasę. E, zatrzęsienie różnych fajnych tras, zatrzęsienie samochodów, które rzeczywiście różnią się od siebie, e, doskonała fizyka jazdy. No ja Colina uwielbiam e, i do dzisiaj w dwójkę gram najchętniej, mimo że oczywiście kolejne miały lepszą grafikę i, i czego to one nie miały. Dwójeczka zdecydowanie, zdecydowanie najlepsza. Bardzo polecam. piętnaste miejsce na mojej liście najlepszych gier powstałych między rokiem dwa tysiące a dwa tysiące dziewięć.
Thirty-three left. Thirty long five right. Thirty crest into four right. Into left into five right. Fifty.
Miejsce czternaste i bardzo ważna dla mnie gra, którą kiedyś zagrywałem się godzinami, czyli Dark Messiah of Might and Magic, czyli gra umieszczona w świecie Might and Magic, w tym samym, w którym te właśnie R P G czy Heroes of Might and Magic, ale gra zupełnie inna. Jest to taki trochę duchowy spadkobierca Hexena na przykład, gdzie z perspektywy pierwszej osoby będziemy walczyć przede wszystkim na broń białą w klimacie fantasy, ale najfajniejsze w tej grze jest to, że możemy wcielić się w różne postacie, możemy być magiem, możemy być jakimś tam zabójcą, wojownikiem i każde z tych podejść wym-, powoduje, że możemy na różne sposoby przechodzić sobie grę.
Każdy level, każdy, każda konfrontacja, to tak naprawdę możemy zdecydować, jak chcemy z niej wybrnąć. Czy przemknąć po cichu, czy wlecieć tam po prostu na pałę i wszystkich zabić, czy użyć magii, czy użyć elementów otoczenia, bo można na nich zrzucić jakąś kulę, albo gdzieś kopnąć i oni wpadną na kolce i zginą. Genialna gierka z doskonałą grafiką, z bardzo fajnymi elementami R P G do tego, z bardzo fajnymi, z fajną fizyką, która umożliwia te wszystkie sztuczki. Polecam, polecam bardzo Dark Messiah of Might and Magic, miejsce czternaste. Miejsce trzynaste i kolejna gra Star Warsowa z uniwersum Gwiezdnych Wojen na tej liście, a mianowicie Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Och, uwielbiam tą grę, uwielbiam ją przede wszystkim dlatego, że bardzo dużo tutaj macha się mieczem świetlnym, a dodatkowo możemy machać dwoma, albo możemy machać tym takim połączonym. I gra skupia się bardzo właśnie na te, tym aspekcie w przeciwieństwie do swoich poprzedników. Dodatkowo ma taką półotwartą formułę. Mamy misje, na które możemy latać, możemy sobie dowolnie je wybierać, oczywiście z jakimiś tam ograniczeniami, ale no kwintesencją tej gry jest walka świetnie, świetnie zrobiona, dynamiczna, bardzo fajne misje, no może pier- poza pierwszą, która jest no dość dramatyczna, ale później, później bardzo się to rozwija do naprawdę kosmicznych poziomów, do doskonałego gameplayu. Bardzo, bardzo polecam tą grę wszystkim fanom Star Warsów, a przede wszystkim fanom rycerzy Jedi. Jeżeli przekładacie machanie mieczem ponad strzelanie, to no nie możecie tej gry nie znać. Miejsce trzynaste. Miejsce dwunaste i jedna z najlepszych Grand Strategy w historii, czyli Europa Universalis dwa. Strategia totalna, strategia, która daje wam dostęp do poprowadzenia mnóstwa różnych krajów na przestrzeni wielu wieków. Strategia, w której możecie, musicie wykazać się zmysłem dyplomatycznym, ekonomicznym, militarnym, żeby to wszystko działało, żeby podbijać kolejne tereny, żeby wykonać założenia kampanii.
Oh, no, Europa Universalis naprawdę jest, jest, jest genialna. Dwójeczka to jest doskonała gra, moja ulubiona gra akurat z tej konkretnej serii. No bo co tam się nie dzieje, no naprawdę jest co robić, a nie jest to z drugiej strony jakoś bardzo przytłaczające. Jest całkiem intuicyjny interfejs i, i w miarę prosto można wejść w tą grę, która przecież jest niesamowicie głęboka i pełna opcji wszelakich. Także bardzo polecam, dwunaste miejsce na mojej liście. Miejsce jedenaste, ostatni już tytuł na dzisiejszej liście, klasyk nad klasyki, Baldur's Gate dwa, Cienie Amn. Co by tutaj nie gadać, jest to klasyk, jest to genialny R P G, taki epicki R P G w świecie Dungeons and Dragons, z doskonałą plejadą postaci, ze świetną, wielowątkową, potężną, naprawdę pełną tekstu kampanią, którą no, chce się przechodzić kilkukrotnie, żeby wszystkie smaczki wyłapać, z ogromnym światem, z bardzo fajnymi, charakterystycznymi postaciami, ze świetnym systemem walki, który ja po prostu uwielbiam, z aktywną pauzą, z doskonałymi czarami, z budową, z budowaniem postaci, no, no naprawdę, co by tu nie gadać, jest to genialna gra, a szczególnie w polskim tłumaczeniu, z polskim dubbingiem. No, niezapomniany tytuł, jedenaste miejsce na mojej liście, bardzo, bardzo zasłużone. I co? Tyle, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się ta lista podobała. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie, dajcie mi znać, jakie byłyby Wasze typy, co u Was by się zmieniło. Jeżeli Wam się podobało, zasubskrybujcie, dajcie lajka i my widzimy się w następną niedzielę w tym cyklu, ale zrobimy sobie troszkę inaczej. W następną niedzielę pokażę Wam gry, które nie załapały się na listę. Będzie to trochę krótszy materiał, a już za dwa tygodnie pierwsza dziesiątka i wszystko się okaże, wszystko się wyjaśni. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia, bo fajne filmy szykuję pomiędzy tymi topkami. Trzymajcie się.
For the fallen! For the fallen!
Oh, my heart's really not in this.